Witajcie, witajcie na kanale Energetyczne Wglądy. Dzisiaj zapytamy, jaki jest przekaz, jaki jest przekaz od Waszych przewodników duchowych na sytuację tą, która się dzieje u Was teraz. Także poprosimy kartę, tak, cztery gromadki. Wybieramy, wybieramy, wybieramy. Może być tutaj tak pozorny taki potrzask, może być wiele z Was oglądających tutaj w takiej sytuacji. Ok. To co, odsłonimy sobie. Mamy Króla Buław, mamy czwórkę pentakli, mamy Królową Kielichów piękną i mamy piątkę miecz. Także która karta do Was przemawia? Tą wybierajcie i sobie zaraz zobaczymy, jakie tutaj są dobre informacje dla nas od naszych przewodników duchowych. I tak sobie szybciutko przeczytamy energię. Mhm. Dobra, resztę sobie już dołożymy potem. Także na razie grupki sobie odkładamy. I szybciutko przeczytamy grupkę numer jeden. Mamy Króla Buław, mamy Healing Grief. Ok, to jest mocna informacja. Czyli tutaj taką, um, no tutaj się pokazuje taka wręcz rozpacz, tak? Król Buław. Mamy kobietę, tak, z jasnymi włosami. Otrzymasz podarunek. Ja gdzieś mam takie poczucie, że tutaj otrzymacie podarunek pewien, jeżeli uzdrowicie um, całą tą urazę, żal, um, która tutaj się pokazuje odnośnie Króla Buław. I to jest wasz przekaz od um, właśnie przewodników, od przewodników duchowych. To jest pierwsze, co się rzuca, bo uh, jest tutaj królow, jest tutaj król, jest tutaj kobieta i jest bardzo, bardzo duże zagęszczenie um, kiepskich emocji, tak? Waszym zadaniem tutaj jest um, właśnie otrzymanie, otrzymanie potem, tak, tego podarunku, ale uzdrowienie najpierw tego żalu i urazy. Co tutaj jeszcze się pokazuje? Mamy król kielichów, czyli dosłownie król kielichów często przychodzi nam z dobrą, król kielichów, rycerz kielichów, przychodzi nam z dobrą propozycją, my tutaj manifestujemy coś. Mhm. Osiem mieczy. Osiem mieczy myślę, że jest tutaj nawiązaniem do tej energii, tak? Takiego, bardzo tu jest dużo skupienia na myślach, A, tak jak tutaj mamy, tak? To właśnie tutaj jest ten kształt niemalże ósemki. Myślimy, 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 tworzymy wręcz. A, tylko nie to tworzymy, co powinniśmy tworzyć. Ok, poprosimy jeszcze jedną kartę i mamy kartę świat. Wow! Piękna, piękna, piękna energia. I tutaj rzeczywiście może być coś, co sobie bardzo długo manifestowaliście, tylko waszym przesłaniem od przewodników duchowych jest uzdrowić ten żal związany z, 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 z tym królem buław, tak? I tu się szykuje niemała transformacja, natomiast cały czas tu jest jakiś podarunek, tu jest cały czas coś, co trzymamy w rękach, zobaczcie. To mówi o czymś, co jest po prostu dokończone, zakończone, na razie to jest zamknięte. Kluczem do otwarcia tego, wyjścia z tego impasu tutaj jest uzdrowienie. Uzdrowienie tego żalu i rozpaczy i mamy transformację. Bardzo, bardzo, bardzo. O, w ogóle jeszcze chwilkę. Eee, jeszcze sobie zrobimy kartę rady. To musiałam... Aż mi wypadło, ok. No i mamy poddaj się swojej intuicji. O to samo robi rycerz, rycerz kielichów. On jest bardzo, bardzo, bardzo taki intuicyjny. Jest wrażliwy na takie gut feelings, czyli tak coś, co mu po trzewiach chodzi. Jakieś takie przebłyski, tak? Tutaj mamy zresztą dużo takiego, bym powiedziała, przebłysku, tak? Tutaj pełno takich kryształków. To mogą być takie momenty dla Was. Myślę, że intuicja tutaj jest po prostu Waszą świadomością, która do Was może dochodzić. Mogą to być też sygnały od przewodników duchowych. Wy wszystko wiecie, tylko róbcie, a nie w miejscu, tak? Bo w miejscu takie w ósemce mieczy siedzenie to za dużo Wam nie wygeneruje. Oczywiście oprócz ambarasu um, myślowego, tak? Super. Lecimy dalej. Zobaczymy sobie dwójeczkę. Mamy czwórkę pentakli, którą wzięliście. Awareness, ok. Dobra, czyli pierwszy przekaz tutaj jest od przewodników duchowych. Jeżeli jesteście w impasie, w czwórkowej energii takiej bardzo blokującej, to tutaj co jest do zrobienia? Tu jest do uświadomienia sobie coś, że problem, który wykiełkował, jest związany z rodziną. I wtedy mam wrażenie, idziecie na drodze do, będziecie na drodze do sukcesu. Mam na, mam na myśli problem związany z rodziną, że tam jest właśnie ten punkt, z którego cały ten impas, tak, takie oszczędzanie i tak dalej, i tak dalej wykiełkowało. To nie chodzi o to, że no, im większa rodzina, tym um, no gorzej. Nie, tutaj po prostu jest pewien, um, pewien temat przewodni do uzdrowienia, tak? W całej, w waszym, nawet bym powiedziała, drzewie, tak? Tu jest drzewo rodowe, to może być coś, coś dalszego, tak?
Zobaczmy, o co tutaj chodzi od przewodników duchowych. Mamy siódemkę buław, czyli to jest właśnie taka energia dosyć zaparciowa. Dziewiątka mieczy, no właśnie. Mhm. Tu jest potrzeba pracy ze świadomością, nadstawienia uszu na to wszystko, nie zamykania się. No, myślę, że tutaj część z Was, jak usłyszała temat związany z rodziną, z rodem i tak dalej, bo to jest drzewo rodowe, to już mógł zatknąć sobie uszy. I to jest dla mnie karta zawsze wieża, mówi o tematach e, rodowych. Natomiast wieża, tutaj też mamy wieżę, tak? Ok, tutaj trzeba pewne rzeczy e, dopuścić do świadomości, dopuścić do swoich uszu, oczu, pewne rzeczy tutaj syntetyzować, niejako złapać, zrozumieć, bo ciągle tutaj jest motyw zatykania uszu na to, co już się do Was dobija, tak? Bo tu się <laughs> bardzo energia dobija, zobaczmy w tej siódemce buław. Temat jakiś wypływa z rodziną i trzeba tutaj pewne rzeczy po prostu grubą krechą, pewne fundamenty trzeba zostawić. To, co się e, prosi o uwolnienie, to uwolnić i iść rzeczywiście w totalnie inny archetyp niż w czwórkę pentakli. Zobaczmy sobie tutaj jeszcze jedną kartę. Pokazuje się tutaj jeszcze młodszy mężczyzna, więc jak wam to, z Wami to gdzieś rezonuje, no to jak najbardziej, tak? Jak najbardziej związanego z mężczyzną, taki dosyć może być ryzykowny. Także tak, to jest od Was, um, dla Was przekaz, tak? Um, paź buław, więc rzeczywiście to może być ktoś bardzo, bardzo, bardzo tutaj młodziutki. Ok. Dobrze, no to teraz sobie patrzymy dalej. I patrzymy sobie grupkę numer trzy. Mamy clouds, czyli temporary problems, czyli takie problemy bardzo um, krótkotrwałe. Handshake, czyli spotkanie kogoś a, takiego z niebios widzimy. To jest, myślę, że karta też, że to przewodnicy duchowi nad wami z tych chmur, tak? Widzimy, um, gdzieś tam spoglądają. Mamy królową kielichów, piękną, znowu bardzo fajny motyw chmur. I prosperity. Zobaczcie, tutaj możecie spotkać jakąś kobietę, która może Wam pomóc wyjść z problemów. I tu się pokazuje naprawdę prosperita, to jest bogactwo, to jest w ogóle otworzenie się na obfitość w życiu, na to, żeby to życie płynęło. Dlatego nadstawiajcie uszu i oczu na tą właśnie królową kielichów. Może być to znak wodny, ale to może być kobieta w ogóle bardzo piękna, bardzo intuicyjna, bardzo taka och i ach. Także bardzo fajnie się tutaj pokazuje. Zobaczmy, co tutaj jeszcze.
No i zobaczcie, mamy potwierdzenie, tak? Może Wam ta kobieta po prostu pomóc wyjść z problemów. Mamy Króla Pentakli, który mówi naprawdę o dużej prospericie i mamy prosperitę. I zobaczcie, co jeszcze mamy. Ósemkę pentakli. Nie czytam dalej, bo to bez sensu czytać dla Was dalej. Trójka pentakli jest na spodzie. Możliwe, że może ta osoba Wam też dać po prostu a, pracę, tak? Możecie do niej przychodzić po poradę. Można, może trzeba będzie na przykład coś też u tej osoby mm, zainwestować, tak? No i rada jeszcze jest tutaj od przewodników, że też kiedy potrzebujecie, uziemiajcie się i odpocznijcie, tak? Złapcie trochę inną perspektywę, żeby te problemy już nie wydawały się aż takie straszne i dramatyczne. Ok. Super przesłanie. Super, super, super. Teraz patrzymy sobie czwartą gromadkę. Twoje marzenie nie zostanie spełnione, ale tutaj jest duży, taki główny challenge do pokonania, czyli wyzwanie. Practical Intuition, Five of Swords. Ok. Powiem tak, pokazuje się tutaj rzeczywiście piątka mieczy. Tą piątkę mieczy wybraliście i to niejako może być tak, że to, o co wy tak bardzo zamawiacie, jest duża szansa, że to się może gdzieś tam nie ziścić. Ale mam wrażenie, że tu nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Wszystko jest do pokonania, bo tutaj jest spory challenge. To jest tak jakby dostać miecz, uczyć się tym mieczem wojować i ucząc się wojować, po prostu nie dać sobie rady. Coś tak jakby pękło, tak? Natomiast jeżeli macie jakieś problemy z uczeniem się, na pewno tutaj dużo Wam podpowie intuicja. Bardzo dużo. Myślę, że Wy już to wiecie, może nawet znacie to z poprzednich żyć. Włączcie sobie tą wiedzę z poprzednich żyć. Tu jest bardzo fajny challenge do, do pokonania, pomimo że się wydaje, że teraz sobie nie radzicie i aż się ranicie i Was trzeba trochę po tej głowie pogłaskać. Ja Was głaskać nie będę, po prostu Wam powiem, robimy, robimy, robimy. I zobaczmy, co tutaj robimy. Mamy króla mieczy. Znowu mamy energię mieczową. Ósemkę mieczy. Ok. Ale mamy króla też kielichów. Potrzeba Wam tego pogłaskania po głowie. I tutaj przewodnicy przychodzą Was rzeczywiście po tej głowie pogłaskać, bo um, bardzo duży osąd nałożyliście tutaj na siebie. Bardzo duże jest tutaj, mam wrażenie, splątanie, a jest jak najbardziej ten, to wyzwanie do pokonania. Król, król kielichów mówi właśnie o takim, o tym właśnie pingwinku. Łączcie się z tymi przewodnikami duchowymi, w medytacji na przykład, i proście o pokazanie drogi. I wszystko tutaj, co się pokazało, całe to splątanie, całe to tą gonitwę myśli, cały ten impas, który tutaj się pokazał, zawsze możecie zniszczyć, skasować, odkreować. Na spodzie macie w linku, podlinkuję Wam oświadczenie odkreowujące, które czyści nam energię według metody Access Consciousness. Zgoda, niezgoda, dobrze, źle, POD i POC, wszystkie dziewięć, w skrócie ponad, POVADS, nuklearne sfery. Czyli przewodnicy Was tutaj przekonują, że nie ma rzeczy nie do pokonania. Jesteście w procesie nauki w tej piątce mieczy i to jest naturalne, że pewne rzeczy Wam mogą nie wychodzić. Poszukajcie sobie tutaj też autorytetu i wszystkie osądy i konkluzje, które już tutaj stwierdziliście, że Wam się to nie uda i nie pokonacie tego problemu, czy teraz pozwolicie, i wszystkie ściany i blokady, które sobie oczywiście zbudowaliście, czy pozwolicie, że to zniszczymy, skasujemy, odkreujemy? Jeśli tak, zgoda, niezgoda, dobrze, źle, POD i POC, wszystkie dziewięć, w skrócie ponad, POVADS, nuklearne sfery. Ok. Mhm. Zobaczmy tutaj, co jest za energia. Ktoś, um, myślę, kto powodował w Was właśnie takie bycie w potrzasku, bo tutaj też w ósemce mieczy, w, w piątce mieczy jesteśmy w potrzasku, tak? Ktoś, kto w Was tutaj powodował... Um, w ogóle Was karty nie zachęcają do bardzo ryzykownych posunięć, jeżeli chodzi o posunięcia finansowe. Tak? Ktoś opuszcza Wasze życie. Ktoś bardzo, bardzo ładnie opuszcza Wasze życie tutaj, odchodzi z całej tej sytuacji, tak? Natomiast nie ryzykujcie, bo tutaj nie pokazują się takie energie bardzo hop do przodu, bardzo, bardzo takie ryzykujące. Proście o wsparcie. Jest to challenge do pokonania. Zaraz zobaczymy, jaka tutaj jest jeszcze rada na to. Proszę bardzo, pierwsze co wypadło, yy, odpuść to obsesyjne myślenie odnośnie jakiejś osoby. I to mi się bardzo tutaj czyta. Tu jest jakieś obsesyjne myślenie o osobie. Ta osoba, mam wrażenie, że niedługo już odchodzi z waszego życia. Możliwe, że z króla mieczy przejdzie do króla kielichów. Nawet może być tak, że jakaś, um, jakiś na przykład szef się zmienia. Też tak może być. I oddaj tą całą frustrację. Dobrze by było, słuchajcie, w internecie jest pełno takich medytacji odnośnie właśnie frustracji i tak dalej, oddawania tego całego napięcia. I myślę, że to takie techniki oddechowe by Wam bardzo, bardzo teraz pomogły. Tak na prędkości, żeby mm, po prostu mm, pomóc sobie, tak? I ostatnią kartę, którą mam, to jest oddaj, porzuć po prostu to niskie poczucie własnej wartości. To, że Was, no tutaj pokazuje się taka dosyć Osoba toksyczna, mogliście się dużo razy poranić, bo możliwe, że się sami czegoś musieliście uczyć, tak? E, intuicyjnie bardzo możliwe, że się mogliście czegoś uczyć i takie uczenie intuicyjne też jest obarczone dużym e, ryzykiem tego, że coś nam nie wyjdzie, ale to nie znaczy, że nam krańcowo coś nie wyjdzie, tak? Mountain, zawsze góra mówi o jakimś wyzwaniu, ale to jest wyzwanie do pokonania. Okej, słuchajcie, jeszcze jakaś jedna karta mi się czyta, bo te karty tutaj takie są ciężkawe. Jak wy tutaj stąd wymanewrujecie? Jak wy tutaj stąd wymanewrujecie? Mamy dziewiątkę pentakli, więc tutaj na spokojnie wszystko się da zrobić. Także jestem spokojna, zostawiam Was z tym spokojem, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa, pa.